Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy robić aktualizację LEGO miasteczka i będzie to, zajmiemy się dzisiaj głównie parkiem.
Tylko parkiem.
No, no to zapraszam na materiał. Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy robić aktualizację LEGO miasteczka i będzie to, zajmiemy się dzisiaj głównie parkiem.
Tylko parkiem.
No, no to zapraszam na materiał.
No to na początku zabierzmy jakieś lu- luźne rzeczy z tego parku. Na przykład tutaj te krzaki są, jakieś minifigurki najróżniejsze. No i zobaczcie sobie tak na szybko, jak ja to będę robił. No to takie luźne rzeczy już zabrane. Sobie jak to wygląda. O. No nie za dużo tego było. I teraz trzeba ten park cały wyciągnąć stąd i na biurku postawić. Też zobaczycie w przyspieszonym tempie. No i mój plan na to jest taki, żeby usunąć jak najwięcej tego jakichś szarych elementów, żeby to był prawdziwy park. Ale na początku chyba następ- jeszcze jedno drzewko tutaj takie małe zostało i roślinność będę odczepiał, tak jak jakieś kwiatki, takie o elementy. No to też sobie zobaczycie na szybko. No to teraz rozmontuję wszystkie plejty oprócz tych zielonych, to też zobaczycie na szybko. Sporo się udało tych plejtów uzbierać, ale zieleni też dość sporo tutaj mamy. No i tak wygląda nasze, tak wyglądają nasze same płytki. Tutaj no niestety nie ma żadnego przyczepienia i mam na to taki pomysł, żeby tu zrobić jakieś główne wejście. Tu będzie fontanna, tu będzie odchodzić w bok, tu też będzie w bok odchodzić. No i tu jeszcze będzie jakoś zakręcać, ławeczki też będą. No to spróbuję to zrobić. Zobaczycie to teraz na speedbuildzie i zaraz do Was wracam.
No to jest zmiana planów i jednak będę chciał wejście do parku zrobić zamiast tu, to tu albo tu, zależy jak to wyjdzie. No więc zaraz zobaczycie, jak to rozmontowuję i buduję od nowa. No to tak to wyszło ze ścieżkami. Tu mamy główne wejście. Możemy sobie pójść albo tu, albo tędy. Tu są takie fajne zaokrąglenia tu i tu. Tu mam plan wstawić ławeczki jakieś. O takie na przykład może. O tutaj. I tu tak z każdej strony oprócz z tej. Żeby jakoś tam się dało wejść oczywiście. Tu jakąś ławeczkę, tu drzewka najróżniejsze, o takie. O, takie fajne drzewka mi tu wyszły. No to zobaczycie jeszcze speed builda z dodawania wszystkiego. No to ja już tutaj skończyłem, ale jeszcze tutaj patrzcie na to drzewo. Za trzy, dwa, jeden. Ono jest dużym drzewem, więc jednak to jest trochę magia. No dobra, ale już przejdźmy do ważniejszych rzeczy. Tu mamy fontannę, ławeczki tutaj są takie falowane, żeby było fajnie jak się siedzi. No i więcej jakichś ławeczek tu, tu, tutaj jeszcze są schowane. No i drzewka, jakaś trawka. To zobaczycie za trzy, dwa, jeden, jak to wygląda w moim mieście. Tak to wygląda u mnie w mieście, tylko jeszcze bez ludzi. I według mnie to wyszło bardzo dobrze, ale mogło wyjść kilka rzeczy lepiej. Tu przed chwilą widzieliście, że średnio mi się chciało to, to i to wpasować pod tory, bo tu mamy budynek taki, który ciężko by było przesunąć.
No, to za chwilę zobaczycie jeszcze wypeł- wy- wypełniony ludźmi. Trochę ludzi do tego parku przyszło. Jest nasza legendarna minifigurka. Oni to chyba im się czasy pomyliły tym dwóm panom. Ale trudno. A tu w fontannie, jak ludzie przyszli, to zaczęli wrzucać pieniążki na szczęście, ale ktoś też się pokusił o sztabkę złota. I ktoś jeszcze o diament. To sporo ludzie tutaj wrzucają. To jeszcze zobaczycie zaraz przebitki całego tutaj naszego parku.
No to w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Mm, tutaj zaraz dostaniecie jeszcze przerzutki tego parku. Jak to wygląda, ten park i w ogóle. Jak dla mnie udany odcinek. A dla ciebie?
No, dla mnie to tak w sumie też. Tam kilka rzeczy mogło wyjść lepiej, ale i tak dobrze to wyszło.
No, możecie, jak chcecie, to możecie też napisać w komentarzach, jak, czy wam się podoba ten park, czy tamten stary. Jestem bardzo ciekawy, jak to, komu co się bardziej podoba. No to co? To było dziś, w tym dzisiejszym odcinku na tyle. Tu łapcie przerzutki. Ech, to będzie trudna wspinaczka. Wspinamy się na górę kota. Ocia, o, ta góra ma wiele centymetrów. Metrów wysokości. Ile to trwa? Jest! Zdobyliśmy ten szczyt! Jest!